Witam Was, docent PolskieMinibrowary.pl, ze mną Wojtek Frączyk, Browar Widawa. Gdzie jesteśmy, Wojtku?
Jesteśmy na wschodzie.
Na wschodzie Lubelskie Targi Piw Rzemieślniczych.
Jesteśmy w Lublinie.
Pierwsze stoisko, do którego zaszedłem, to oczywiście Wojtek. Ja mówię, praktycznie ty tu dostałeś piwowara roku przez te wszystkie nagrody na KPR-ze. Jeżeli czytaliście moją relację, to powiedziałem, no dobra, Wojtek wygrał Craft Roku, wygrał porterem bałtyckim wędzonym, ale do cholery jasnej, oprócz Wojtka i sędziów, nikt tego portera nie pił, tak? Bo to jest wersja Barrel Aged, która dopiero dzisiaj właściwie ma premierę.
Dokładnie. Tak, w Lublinie. Proszę.
<laughs> Widzisz? Jak to wszystko się...
Jak to się pięknie, pięknie się wszystko układa.
<laughs> Ale zanim...
Jest spore zainteresowanie tym piwem. Chyba najczęściej polewane w tej chwili na naszym stoisku. Przywieźliśmy też dwa inne barrel age ze sobą.
I właśnie jeden z nich tutaj pije. Piwo jest tak niesamowicie złożone, to jest Brett
West Brett IPA, tak to się nazywa, taki
West Brett Barrel Aged, można powiedzieć.
barrel age, tak.
Bo jest z beki. No i słuchajcie, tutaj jest po prostu niesamowity kompleks właśnie dzikości bretów, cytrusa z ipy, słodkości, takiej waniliowej słodkości z beczki.
Beczki.
Trochę nie ma goryczki, ale <laughs>
Gdzieś ta goryczka w tej beczce się rozmyła.
no, się rozmyła, więc piwo jest niesamowicie wymagające. Ja już je piję chyba od taką po prostu ilość dosyć małą z 15 minut.
Jest też taka lekka taninowość, taka drewniana.
Wojtku, rozumiem, też masz tego Breta.
Tak, mam Brett IPA.
Jak myślisz, ten kierunek, bo barrel aged w sensie takiego normalnego leżakowania, starzenia piwa w beczkach na pewno się utrzyma. Natomiast czy uważasz, że te brety, tak, czyli piwo de facto zakażone, będzie zdobywać jakąś popularność szerszą?
Ja myślę, że tak i to nie jest pierwsze piwo, które to pokazuje, że właśnie robienie piw na dzikusach to jest dobry kierunek. Robienie piw kwaśnych to jest dobry kierunek, robienie piw dzikich to jest dobry kierunek. Wiesz, zawsze musimy patrzeć na to, gdzie są ci, co są przed nami, czyli na przykład Amerykanie, nie? I tam to jest popularne. Przepraszam. Natomiast nie sądzę, żeby to piwo się sprzedawało w takich ilościach jak IPA, APA czy American Stout, prawda?
Nie, to zawsze będzie piwo nisza w niszy, kompletnie.
Tak, dokładnie, więc Wiesz, beczki dają o tyle fajną możliwość, że jedno piwo możesz sobie rozlać do czterech różnych, pięciu różnych beczek 190-litrowych.
<laughs>
Możesz każdy z tych piw przygotować inaczej i tak naprawdę z jednego bazowego piwa mogą ci wyjść różne, prawda? Czego mamy tutaj świetny przykład.
Wojtku, bo aparat stoi na takiej beczce, która idzie do Pinty. Czy my możemy powiedzieć, czy raczej Pinta chciałaby to utrzymać w tajemnicy odnośnie tej beczki?
Ja myślę, że o to należałoby zapytać Grześka i Marka.
Jasne.
Nie będziemy zdradzać tajemnicy.
Tak, ale beczka od Wojtka jedzie do Pinty, także chłopaki z Pinty chyba to będzie ich pierwszy barrel aged. Czy oni coś zrobili?
Ja mam pewną wiedzę na ten temat, którą ci zdradzę poza kamerą.
A, okej. <laughs> Jasne. Dobra, wypiliśmy, znaczy przynajmniej ja wypiłem Bretta i za chwilę będziemy sprawdzać Porter. Ale to tak, słuchajcie, już jesteśmy z piwem.
Przegrzać.
Czyli schładzarek nie wyłączyłeś się.
Wyłączone są schładzarki, ale jakoś tam.
Piwem najlepszym według sędziów KPR, czyli Smoked Baltic Porter Barrel Aged.
Tak jest, dokładnie.
Wojtku, piłem to piwo, które miało premierę na zeszłorocznej piwowarskiej gwiazdce. Rozumiem, że podczas tej piwowarskiej gwiazdki już premiery żadnej nie szykujesz, no bo
Właściwie to nie jest to samo piwo, czy nie do końca. Tamten to jest inna warka z Portera.
to jest inna warka.
Tamten miał 19 balingów, ten ma balingów 24.
24? No to jest kompletnie inne piwo przecież.
To znaczy tak, idea tego piwa pozostała ta sama, czyli słód wędzony bukiem,
Ile procent?
około 70%. Natomiast trzeba brać pod uwagę to, że robiąc takie piwo
70%?
no może mniej trochę, 60 powiedzmy tak
Ale w oryginale też tyle było?
Tak, natomiast dlaczego tak dużo słodu wędzonego? Dlatego, że aromat wędzonki jest aromatem, który się bardzo szybko ulatnia z piwa. Więc jeśli mamy portera, który wymaga długiego czasu leżakowania, jeszcze tutaj mamy portera, który trafił do beczki i on w tej beczce jeszcze długo leżał, no to musimy brać, żeby tą wędzonkę na końcu było czuć, no to rzeczywiście trzeba jej dać dużo, prawda?
Tak. Zobaczcie, ta piana, po prostu ta piana jest boska, ale to już było w pierwotnym porterze 19. Przecież jak lało się z kranu, to ta piana była do samego końca szkła.
Dokładnie tak.
Także na porterze taka piana, coś wspaniałego. Dobrze, Wojtku, zdrówko. No tak, już wziąłeś łyka, ja na razie jeszcze się zabieram za aromat. Przede wszystkim czerwone owoce. Śliwka, taka suszona, wędzona.
Tak, suszona, wędzona śliwka.
Jest troszkę, jest muśnięcie tą beczką, jest muśnięcie tą wędzonką. Naprawdę to piwo jest bardzo wielowymiarowe.
Nie, czy ty Przed chwilą był Michał z Alebrowaru. Kupiłeś jego porter z Gościszewa.
55 ten, tak?
Wędzony drewnem z czereśni.
Nie miałem okazji. Jakoś nie, do mnie na wioskę nie dotarło to piwo.
O, no popatrz. <laughs> I to piwo właśnie...
Docierają różne, wbrew pozorom, naprawdę świetnie zapatrzony sklep, ale
Słuchaj, ten porter właśnie 55 był wędzony na słodzie, już nie pamiętam, jaki tam był zasyp, ale drewno z czereśni. I właśnie to drewno dało słodu taki motyw owocu, czerwonego owocu. I tutaj ten motyw jest po prostu zwielokrotniony, wiesz, stokrotnie.
ja bardzo, wiesz co, ja bardzo lubię w ogóle wędzić i sam wędzę też, słodu sam nie wędzę, ale wędzę mięsa. I właśnie generalnie drzewa owocowe dają najpiękniejsze aromaty.
Tak.
Nie? Czy to jest czereśnia, czy to jest śliwka, wiśnia, też bardzo fajnie.
Znaczy ja bym w jakimś ślepym teście, gdybym nie wiedział, jaki jest zasyp, bym powiedział właśnie wędzone drewnem z czereśni.
Nie, tutaj tu akurat słód wędzony Best Malz robią
Kompot Czyli tak, mamy wędzonkę, mamy śliwkę. Troszkę tej beczki jest, troszeczkę jest tej farby emulsyjnej, tak? Tego acetonu jeszcze. Ile to piwo leżakowało?
pół roku.
Pół roku. Jak na porter 24 BLG, to nie...
Znaczy pół roku w beczce, a wcześniej jeszcze tam około miesiąca w tanku leżakowym po to, żeby się...
Ale umówmy się, to nie jest dla portera wcale jakoś dużo, nie? To piwo spokojnie, może jeszcze rok więcej.
No nie, może spokojnie może leżeć jeszcze, jeszcze i jeszcze.
Dobra, to jeszcze raz zdrowie Wojtka przede wszystkim, rodziny Wojtka i
Pozdrawiamy.
wszystkich, którzy kibicują Widawie. No w porównaniu do 19 jest bardziej agresywne. Jest bardziej agresywne. Oczywiście też jest kwestia temperatury, że warto by było to piwo troszeczkę ogrzać. Ty, Wojtuś, ogrzewałeś mi rękoma, ja tego nie ogrzałem.
Tak, ono zmienia, zmienia, zmienia.
Więc czuję naprawdę moc. Moc jest naprawdę dosyć duża. Pamiętam...
Padały dzisiaj pytania, czy na pewno w tej beczce, do której żeśmy je wlali, nie było już whisky. <laughs> Natomiast no, tutaj Balling 24 robi swoje.
Ona, właśnie, to jest beczka po...
To jest beczka po bourbonie z destylarni Old Forester. Z Kentucky. Pozdrawiamy Kentucky.
No, smakowałoby ci zdecydowanie.
Jest owocowość, jest bardzo mocny woltaż. Ja uważam, że na razie to piwo jeszcze jest troszkę za zimne. Możemy zrobić jeszcze kolejne wejście, jak to piwo się ogrzeje. Natomiast w tym momencie ono ma kopa po prostu potężnego.
24 plato, załóżmy, że tak.
Ło! Nie, to jest 5 plato różnicy między oryginalnym porterem.
Słuchajcie, nie wiem, czy komukolwiek udało się na sprzęcie Schulza uważyć taki baling.
O, no właśnie, bo to jest Kaspar Schulz przecież.
Znaczy
To zobacz, rok temu rozmawialiśmy o tym przecież.
ten porter był ważony dwuraźnie. To jest też ciekawostka, czyli zacieranie polegało na tym, że zatarłem pierwszą partię słodu, odfiltrowałem brzeczkę, po czym w tej brzeczce odzyskanej zatarłem drugą partię słodu. Baling brzeczki przedniej po drugim zacieraniu wynosił ponad tam w granicach 34 plat. Słuchajcie, to była tragedia. Ja to ważyłem 24 godziny.
Filtrowałeś?
Filtrowałem. <laughs> Całe ważenie zajęło mi 24 godziny, ale efekt jest niesamowity. Udało się osiągnąć 24 balingi na tym zacieraniu dwuraźnym. Czyli drugie zacieranie zrobione w brzeczce przedniej odebranej z pierwszego zacierania. Kosmos, naprawdę. To był pomysł na to dwuraźne zacieranie, to był pomysł, który mi podsunął Tomek Kopyra. Podobno kiedyś w Polsce tak się portery zacierało, właśnie dwuraźnie. Powiem wam w sekrecie, że piwo z Tomkiem, które żeśmy zrobili, też było zacierane w ten sposób, czyli dwuraźnie. Natomiast to był Imperial, to jest Imperial Stout.
Też 24?
On wyszedł nam 22 i niedługo też będzie miał swoją premierę.
W beczce czy w tanku?
Leży sobie w beczkach drewnianych oczywiście i czeka.
Wojtuś, ile też masz beczek w browarze? 40?
Chyba więcej.
<laughs> Ale w których leży piwo.
Wiesz co, zanim zaczęliśmy rozlewać Miss Ewę, czyli taki stan zerowy, policzyliśmy, że mamy około 7000 litrów piwa w drewnianych beczkach.
Beczka to 225, nie? Mniej więcej.
225 to jest beczka europejska, 190 to jest taka właśnie amerykańska jak tutaj. Co ciekawe, oczywiście jest też efekt Angel Share. Podobnie jak przy whisky, tak samo przy piwie leżakowanym w beczce, nalewamy beczkę pod korek, otwieramy beczkę, nie ma piwa pod korek. Jest ubytek w ciągu pół roku na takim porterze mieliśmy ubytku, czyli tej porcji aniołów mieliśmy około 10 litrów. Czyli 10 litrów z beczki przez pół roku odparowało.
Paruje.
Paruje, tak, to jest Angel, tak zwany przez Szkotów nazywany Angel Share, czyli
Nie pytajmy się, co na to urząd skarbowy, czy tam i tak dalej.
celny.
<laughs> Celny, tak?
Bardziej zaniki i nie są to zaniki Grossmana.
Zaniki są... <laughs>
<laughs>
No, u niego są zdecydowanie większe podobno.
Ja nie wiem, czy wiesz, że narodziły się takie w ogóle
<laughs> Tak, tak.
Podobno jest wyliczona już jednostka, 120 litrów.
Jeden Grossman.
Jeden Grossman.
Pozdrawiamy Michała.
<laughs> Michał, tak jest.
<laughs>
Okej, Wojtuś, znaczy zdecydowanie jest charakter beczki, jest moc, jest wędzonka, są ciemne owoce. Ja myślę, czy to piwo w ogóle będzie dostępne w butelkach?
Wiesz co, zostało nam tego piwa w tej chwili 3 beczki 190-litrowe.
Ja myślę, że ono się jeszcze nadaje do leżakowania. Spokojnie można je poleżakować.
Oczywiście tak, będzie to piwo na piwowarskiej gwiazdce. Będzie to piwo na piwowarskiej gwiazdce. Będzie to piwo też reprezentowało nas i my też tam będziemy obecni podczas gali Rate Beer Best w Kalifornii, w Santa Rosa 30-31 stycznia. Jedziemy do Kalifornii, zabieramy ze sobą 4 różne piwa i między innymi właśnie skarb piwowarski Polski, czyli porter bałtycki i wędzone, połączenie dwóch rzeczy, które się najlepsze robi w Polsce w piwie.
Jeszcze z amerykańskim barrel aged.
I jeszcze z amerykańskim Barrel Age'em.
<laughs> Niesamowite.
Chcemy im pokazać polski craft od najlepszej strony, dlatego zabieramy ze sobą najlepsze.
Za 2 miesiące myślę, że to piwo już się bardzo dobrze...
Wiesz co, ono będzie musiało już w grudniu wyjechać do Stanów po to, żeby tam dopłynęło. Najlepiej byłoby je wysłać w drewnianej beczce, żeby jeszcze, wiesz, tak jak kiedyś te ipy, które płynęły do Indii, sobie leżakowały na statkach, żeby doszły.
<laughs> Tak jest. Tutaj już wtedy ta moc by się troszkę uleżała. Ja tutaj nie ukrywam, że jednak w porównaniu poprzednio ubiegłorocznego Portera 19 BLG i tego 24, okazuje się, że wcale ta 19 nie musi być gorsza. Ona była naprawdę fenomenalnie ułożona, była mniej alkoholowa. Ja myślę, że ten alkohol, znaczy ten alkohol jest w beczce. Po prostu ta beka dała taki, wiesz, motyw.
To jest tak. Po pierwsze musimy wziąć dwie rzeczy pod uwagę. Po pierwsze, beczki, które my używamy, są świeżutkie, wprost z destylarni, świeżo opróżnione, więc one są nasączone po prostu wysokoprocentowym alkoholem. I piwo sobie potrafi taki alkohol z tej beczki wyciągnąć.
Tak.
Na zasadzie
Słuchajcie, ja już jestem pewnie mokry i czerwony od tego alko.
tak, robi mi się ciepło.
Kurna, to grzeje niesamowicie.
Ale piwo jest gęste, można je kroić i jeść, wiesz, łyżką.
Naprawdę.
Słuchajcie, to raz, więc ono sobie troszkę alkoholu wyciąga z beczki. A druga sprawa to jest ten angel share, czyli to odparowanie z beczki, dlatego że jak każdy wie, piwo nie jest homogeniczne i nie odparowuje w całości, tylko odparowuje woda, a treść zostaje.
No.
Tak samo jak się...
Podejrzewasz, że ono może mieć 12% alko?
Myślę, że na pewno powyżej 10.
Znaczy, słuchajcie, ja już to czuję. Kurczę, dopiero pierwsze stoisko na targach w Lublinie. I już.
Po co ci więcej?
<laughs> Dobra, słuchajcie.
Nie, słuchajcie, jest jeszcze parę fenomenalnych piw tutaj dzisiaj do wypicia. Ja już próbowałem.
Polujcie póki co na Porter Bałtycki od Wojtka.
Teraz, słuchaj, jak się już ogrzał, wychodzi taka piękna czekolada z niego. Naprawdę, wiesz, jest...
Znaczy, słuchajcie, to jest piwo nalaliści byś ja się nie mogę wysłowić. Gdybyście mieli butelkę tak przy kominku, kapciuszki,
Tak, kapcie, kominek i fajna dziewczyna, wiesz.
godzinka i sączymy. To jest zdecydowanie...
Czy mi wystarczy żona?
Tak. <laughs> Pozdrawiamy jak najbardziej, Gosia, tak.
Małgosi.
Zdecydowanie to jest piwo do degustacji kilkudziesięciominutowej. Zdecydowanie, zdecydowanie. Ale w knajpie też możecie sobie usiąść na sofie.
Kapcie pijemy już kilka minut.
Jezus Maria, wy tam wszyscy posnęli już przy tym kamerze.
Utrzymuje się piękna piana, ale co ciekawe, nie ma lacingu, ale robią się tak zwane trochę długie nogi, czyli tak jak w whisky, prawda?
Tak, tak, to jest właśnie ta oleistość, ta gęstość. Zobacz.
No dokładnie, to są
Dobra, już nie zanudzamy, bo przecież już się pocharataliście tam wszyscy, wyciągnęliście najmocniejsze piwo, jakie macie, albo łujcie po prostu spirytus czysty z żalu. Ale bądźcie dobrej myśli.
Wpadajcie, słuchajcie, jeśli nie znajdziecie w swoim mieście, w swoim pubie tego piwa, to wbijajcie 19 grudnia na Piwowarską Gwiazdkę do Chrząstawy, w browarze Widawa, w gospodzie pod Czarnym Kurem.
Obowiązkowo. Oj, będziemy świętować, będziemy świętować.
Jest co świętować, zgarnęliśmy w tym roku naprawdę wór medali w różnych kategoriach, w różnych miejscach.
Najlepszy rok dla Widawy, jakby nie było.
W Yokohamie, w Poznaniu, w paru innych miejscach. Także jest dobrze, przemy do przodu.
Na razie.
Trzymajcie się.
Cześć.
Wasze zdrowie.